Witaj, drogi widzu. To, co cechuje każdego człowieka bez wyjątku, to to, że można o nim powiedzieć, że jest ciemnym prochem ziemi. Ciemnym prochem ziemi, który wszechmocny i odwieczny Bóg w swej nieskończonej dobroci, miłości i kreatywności postanowił wypełnić swoim światłem, przebóstwić swoim światłem, obdarować swoim światłem, przemienić w światło. Człowiek wykazuje jednak tę bardzo głupią cechę, że bardzo nieufnie podchodzi do Bożego światła. Odwraca się notorycznie od Bożego światła, zapiera się przed Bogiem rękami i nogami i non-stop przez grzechy ciężkie gasi Boże światło w sobie. A przecież bez Bożego światła, wszędzie tam, gdzie owo światło nie dociera, jest tylko ciemność, smutek, zło i nieszczęście trwania bez Boga. Przestrzeń, którą zagarnia dla siebie i swoich popleczników szatan, książę ciemności. Ten, który jako pierwszy przed wiekami zbuntował się przeciwko przynależności do Królestwa Światłości. Nagrałam ten filmik, aby zachęcić siebie i ciebie, drogi widzu, do częstego korzystania z sakramentu pokuty. Sakramentu, który zapala w nas na nowo Boże światło. Oraz do modlitwy za wszystkich tych ludzi, którzy w Boga nie wierzą, nie chcą do Boga się nawracać, nie pozwalają się zagarniać, przenikać, obejmować, ożywiać i uszczęśliwiać Bożemu światłu.